W ramach dwudziestej czwartej kolejki Wrocławskiej Ligi Okręgowej drużyna K P Brzeg Dolny zmierzyła się z zespołem Polonii Wrocław. Zacięty i obfitujący w żółte kartki mecz zakończył się wyraźnym zwycięstwem podopiecznych Piotra Bolkowskiego cztery do zera. Dolnobrzeżanie na prowadzenie wyszli w dziewiętnastej minucie spotkania. Piłkę do bramki przeciwnika skierował Jakub Kulej. Na kolejne trafienie kibice musieli poczekać do czterdziestej minuty meczu. Tym razem bramkarza gości pokonał Dawid Hernik. Zaledwie sześćdziesiąt sekund później było już trzy do zera. Podanie Stasiaka celnie wykorzystał Marek Gacek. Do przerwy wynik nie uległ zmianie. Chwilę po rozpoczęciu drugiej połowy, dokładnie w pięćdziesiątej trzeciej minucie spotkania, ponownie na listę strzelców wpisał się Kulej. W bramce gospodarzy tego dnia stanął zawodnik klasy B Paweł Ptasznik, który zastąpił ukaranego czerwoną kartką w meczu z Viwą Goszcz Jakuba Króla.
No, jesteśmy bardzo zadowoleni z tego zwycięstwa, ponieważ chłopcy pokazali charakter. Po tym remisie w Goszczu chcieli się dzisiaj bardzo zrehabilitować. Dodatkowy smaczek był tego meczu taki, że Polonia próbował, miała jeszcze nadzieję, goniła nas w tabeli. No, zagraliśmy naprawdę bardzo dobre spotkanie. Myślę, że cały zespół zasługuje na wyróżnienie, a w szczególności debiutant, no, nasz debiutant Paweł Ptasznik w bramce, który dzisiaj spisywał się bardzo pewnie. Także jesteśmy na pewno zadowoleni. No i przed nami już kolejne spotkanie w środę z Viwą Goszcz i myślę, że, że pójdziemy za ciosem.
Zespół K P Brzeg Dolny zajmuje drugie miejsce w tabeli z dorobkiem pięćdziesięciu siedmiu punktów. Liderem jest L Z S Stary Śleszów.